Machu Picchu. Dość daleko od Polski, ponad jedenaście tysięcy kilometrów, ale udało się w końcu, marzenie spełnione. Nasza wyprawa do Peru to nie ino Machu Picchu oczywiście. Wyruszyliśmy z Limy, tam zaczęła się nasza podróż. Zapraszam na krótki, no może trochę dłuższe niż krótki, streszczenie tego, co nas czeka w następnych filmach. Zapraszam do oglądania, lajkowania i subskrybowania kanału.
Love is what I need to carry on. As life takes a shape of a winding road. Why don't you give me your hand and let's go together over there? Ah.
So normally we can see the
You see a bunch of houses abandoned already.
No. So good, huh?
We had some good.
Jak widać, dużo pięknych i ciekawych miejsc my zwiedzili. No to zapraszam teraz na serię filmów z Peru. Co tydzień nowy film. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam za tydzień. Nara. Oddaj ta kamera.